Cześć!
Tu paraZgara. W dzisiejszym odcinku przedstawiamy Wam przepis na zakwas z buraka. Do przygotowania zakwasu potrzebne nam będą buraki, czosnek, sól, ziele angielskie, liście laurowe, pieprz czarny w ziarnach, woda oraz słoik lub inne podobne naczynie. W pierwszej kolejności obrane i umyte buraki kroimy na mniejsze części. W naszym przypadku użyliśmy 9 dość dużych buraków. Pokrojone buraki umieszczamy w naszym naczyniu. Następnie do buraków dodajemy obrany i umyty czosnek. Czosnek również kroimy na mniejsze części. My dodaliśmy 6 ząbków czosnku. Następnie do buraków oraz czosnku dodajemy ziele angielskie, pieprz w ziarnach oraz liście laurowe. Do przygotowania naszego zakwasu użyliśmy 8 ziaren ziela angielskiego, 5 ziaren pieprzu oraz 6 połamanych liści laurowych. Następnie do wody dodajemy łyżeczkę soli. Wodę mieszamy aż do rozpuszczenia się soli. Buraki wraz z pozostałymi składnikami dokładnie mieszamy. Następnie buraki zalewamy wodą razem z rozpuszczoną solą. Wody nalewamy tyle, aby dokładnie przykryła wszystkie buraki. W naszym przypadku były to około 2 litry wody. Naczynie zakrywamy gazą i odstawiamy w suche i ciemne miejsce. Nasz zakwas powinien zacząć pracować już na drugi dzień. Po około tygodniu zakwas będzie już gotowy. Zakwas codziennie mieszamy, a pianę ściągamy. Przygotowany zakwas stanowi idealny dodatek do barszczu, ale nic nie stoi na przeszkodzie, aby gotowy zakwas wypić prosto ze szklanki. Życzymy powodzenia w przygotowaniu waszego własnego zakwasu z buraka.